Sonic do wynajęcia.
Hey, Knuckles, you work here?
Knuckles, pracujesz tu?
Work here?
Pracuję?
More like own it, frying and buying.
Raczej posiadam. Smaż na sprzedaż. Patrzysz na czwartą największą markę fast foodową w Green Hill Zone.
You're looking at the fourth largest burger franchise branch south of the Green Hill Zone.
To fajnie masz.
Oh, good for you.
Fuck yeah, it's good for me.
Jasne kurwa.
You see that moped outside?
Widzisz ten motorower na zewnątrz?
No, I can't really see it.
Nie, nie bardzo. Drzewa mi zasłaniają.
I think it's the trees blocking it.
To też posiadam.
Own that too.
Smaż na sprzedaż.
Frying and buying.
Cwany żółtodziobie, masz pierwszego klienta.
All right, look sharp, rookie. You got your first customer. Why, hello, Sonic.
Witaj, Sonic.
Ah, shit balls.
Jasna mać.
Give me 4 burgers, pronto.
4 burgery na jednej nodze.
Great choice, Eggman.
Świetny wybór, Eggman.
Trainee, follow me to the kitchen.
Stażysto, pozwól do kuchni.
Hey, make sure that rat washes his hands.
Upewnij się, że ten szczur umył ręce.
I've seen how he cleans toilets.
Widziałem, jak czyścił toalety.
Take it in, new guy.
Obczaj to, oto miejsce, w którym dzieje się magia.
Here's where all the magic happens.
What's up with the mutant egg and shit?
Co robią zmutowane jaja oraz falusy?
Just kill him and put him in the burgers.
Zabijaj i wsadź je do burgerów.
Frying and buying, baby.
Smaż na sprzedaż, dziecino.
Frying and buying.
Smaż na sprzedaż.
Stop saying frying and oh, whatever.
Przestań powtarzać smaż na sprze. A zresztą nieważne. No i gotowe.
All right, that should do it. Here you go.
Proszę bardzo.
Took you long enough.
Co tak długo? O Boże, to jest dobre.
Oh my God, these are so good.
You like those burgers, Eggman?
Smakują ci burgery, Eggman? To dobrze.
Good. I hope you choke on them, you fat piece of shit.
Udła się nimi, ty tłusty klocu.
Sonic, get the hell out of here.
Sonic, wynocha!
Fuck off, I'm out of here.
Spadaj, już wychodzę.
Beat it, loser!
Co za frajer. Z czego się tak cieszysz?
Why are you so happy?
Oh, no reason.
Bez powodu.
Hey, I got an idea.
Hej, mam pomysł.
Let's watch the surveillance tape of me making Eggman's food.
Obejrzmy tę taśmę przemysłową, do której przyrządzam Eggmanowi jedzenie.
And freeze it.
I pauza.
Looks like Eggman ordered the special sauce.
Wygląda na to, że Eggman zamówił specjalny sos.
Oh man, that is awesome!
Stary, to jest mega.
Hey, isn't that Earthworm Jim's TV?
Hej, czy to nie jest telewizor Jima?
<laughs> Yeah, I'm a dick.
Kutas ze mnie. Czytał Rogal.
Frying and buying, baby. Frying and buying.